Witajcie. Wiecie, co jest równie fajne jak wakacje? Powrót z wakacji i odbiór paczuszki z eBaya. Są to dwa opakowania chyba najlepszych batonów na świecie. Każde opakowanie po sto czterdzieści cztery sztuki, które udało się kupić bardzo okazyjnie w związku z krótkim terminem ważności. Jest to opakowanie tak zwane gastro do celów kulinarnych. Cadbury Flake. Kto próbował, ten wie, jak są dobre. A termin ważności pierwszy pierwszy dwa tysiące dwudziesty, czyli wcale nie jest tak źle. Op. Troszkę się czekolady wysypuje z nich, ale zobaczmy. Chyba nie są zapakowane w indywidualne folijki. O, pełno tu czekolady. Tak, są na takich tackach foliowych. Czekolada w postaci takich nitek sklejonych. Po prostu są rewelacyjne. Mm. Też powiedziałbym smak dzieciństwa. Chociaż je odkryłem, jak już byłem starszy, będąc w Anglii. Na naszym rynku niestety bardzo rzadko można je spotkać. A tak jak mówiłem, chyba najlepsza czekolada, jaką na ten moment można kupić. Tak gdziekolwiek zobaczycie, to spróbujcie sobie batonik, a jakbyście chcieli takie duże opakowanie, to wrzucę Wam tutaj link do oferty na eBayu bezpośrednio z Anglii. Naprawdę są w dobrej cenie. sześćdziesiąt sześć groszy za sztukę, nawet mniej. No zresztą podsumowanie wrzucę Wam na końcu. A na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.